Dzień dobry wieczór, witamy serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta Skyblock Island. Wraz z Psiółką.
Gdzieś.
<laughs> Coś. I mamy tu krówki. Nie bij krówki, ona jest taka mała, biedna. No patrz, ona by chciała do rodziców, patrz, jest jedna wskoczyła.
Ale sama przychodzi.
Sama przychodzi? A to kurczę, krówka jedna. Mamy tu farmę krówek ogólnie. Taką jedną dużą, fajną. I ogólnie potrzebujemy, jako że mam 23 level, już niedługo mieć enchant i dużo książek. Krówki nam są potrzebne do skóry, której mamy tu już 19.
Mhm.
Ile bifsztyków w ogóle pieczonych wezmę sobie. 19 potrzeba 60 chyba na 60 książek, potem żeby było 20 około półek z tego. Tu z tymi dyniami też mówiłem, jaka jest sytuacja, ale ogólnie potrzebujemy takiej kurczę fajnej, a nie... No, tak już kakao mamy. Potrzebujemy zwykłą, żeby mieć nasiona albo móc ją po prostu wykroić, a nie już wykrojonej, bo nic z nią nie zrobimy. Także problem jest właśnie tego typu. Troszkę zbierałem sobie brzuzek poza odcinkiem. No i co tam jeszcze? Co tam jeszcze? Brakuje węgla, no i właśnie poszukujemy lawy. W poszukiwaniu lawy przemierzamy cały świat.
Zobacz, ile bifsztyków jest.
Widziałem właśnie 14 i tą 14.
O!
No właśnie po to są te drzwi. Bo tu mamy różnych przyjaciół stąd przychodzących.
To on mi tu charkotał.
Zbierałem sobie diamenty, to chyba na ostatnim odcinku jeszcze.
Меня зовут Светлана.
<laughs> Tak. Mam już tak po tych. Dwa staki na pewno trzciny mamy. I tu jeszcze pół. Nieźle. Sporo tego wszystkiego, półtorej staków nasion. Można by było cześć. Au. Dobra, wybijemy troszkę tego towarzystwa, nie?
Nie, bo mi nie pozwoliłeś.
Dobra. To nie. I myślę, że w tym odcinku pójdziemy sobie psiło... Pozbierać troszkę. Wiesz czego?
Co?
Wiesz czego?
Czego?
Piasku.
<gasps>
To ja zrobię łopaty.
Dobra.
Trzymaj. No to jest może troszkę. Cyk, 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 cyk.
Weź sobie jedzonka.
Cyk, cyk, cyk. Wziąłem sobie 14 steków.
Ej, to ja już mam 13.
16. <laughs> Ja ci tu rzucam. Tak, lecimy sobie nad tym pięknym mostem.
Chodź.
Bardzo szybko kakao rośnie ogólnie. Nasz piękny most ogólnie.
Kakao, kakao.
Kakao. Pan był inny, ale... Trzymaj. Mam już.
Ja już mam 3.
Ja też mam 3. <laughs> Ej, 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 ej. Tam jest
Jest ktoś się obudził?
zombiak. Kto się obudził?
Luiza.
<laughs> Luiza. I drapie teraz.
Mhm.
Patrz, żelazo mam. Słabo, że więcej żelaza nie wziąłem, ale w sumie niebezpiecznie jest nosić te rzeczy przy sobie na takiej mapie.
Niestety drapie mi w akwarium.
Słabo. Było sobie krokodyla nie kupować.
Dziurę zaraz zrobi.
Ciemno się robi. Gdzie kopiemy ten piasek? Myślę, że tu można troszkę.
Już kopię.
Ty jesteś <laughs> na brzegu. Myślę, że tu można troszkę wyrównać. Także ogólnie, co tam Psiółko jeszcze powiemy? Potrzebujemy lawy właśnie. Do obsydianu, do piekła, do nieba nie chodzę.
Mhm.
Bez mnie nie po drodze.
Muszę żyć w związku kombatantów.
No, skórzone, barwione zbroje. Skórzone. Skórzane. 24 level już mam. Fajnie było właśnie już chociażby szczęście mieć na kilofie.
<laughs> Nie mam 12.
<laughs> Razem może mieć 36. A 36 to prawie 36,5.
Tak.
A 36,5 to bardzo fajny film.
A 36,6 to jest ta temperatura człowieka, a 36,7 to już mężczyzna umiera.
To już karetka nie zdąży. Karetka nie zdąży. Już zombie idzie.
Już karetka nie zdąży dojechać w ogóle. Już nie ma po co dzwonić.
Ja się dobrze teraz czuję w tej zbroi. Kurczę. Normalnie żaden zombiak mi nie straszny.
A ja?
Te latają. A ty jeszcze troszkę tak.
<laughs>
Jeszcze szkielet jest. Kurczę, w ogóle mnie nie atakuje. Nieźle. Do budy. Przydałoby się.
Hej.
<laughs> Przydałoby się pójść spać.
Pochodnie.
Pochodnie. Kopytko.
Kipej.
Kipel? No rzeczywiście. Wzięła wajce z kiplem i zniknęła. I trzy creepery się pojawiły.
Uciekłam. Idę po pochodnie.
Ja mam.
Ale ja nie mam.
Ale węgiel się ogólnie kończy. Cześć.
Psypał.
Nie wiem, czy są pochodnie. Odejdź od tego villagera.
Jednego, tam kolejny zombiak. Czemu one się nie boją? To jest ciekawe. Już 6 minut nagrywania. Nie podchodź mi pod... Bardziej na mnie niż na villagerów.
Trzeba później pokopać troszkę w jaskini.
No bo węgla nie ma, no i... Żelazo też się w sumie kończy, nie? Czy było jeszcze żelazo?
Mhm.
No właśnie, ostatnio kopałem, ale chyba teraz się właśnie wybierzemy.
Kończy się już troszkę.
Teraz już sobie wrócimy, nie?
O kurczę, ile towarzystwa. Dobry.
O fuck. Troszkę dużo towarzystwa. Ale widzę, że masz pomocników do kopania piasku. Ten jak strzela. Cyk, cyk, Psióła combo. Gdzie ten villager ucieka w ogóle? Dobra, lecimy, nie? <laughs> Psióła, chodź. Ci chodzą zamiast się do domu chować. Chodź, Psióła, idziemy. Nic tu po nas, nie ma śpiechu.
No tak ładnie, dziurkę tu.
<laughs> To jest taką powiększyć tu jeszcze?
4 staki, a 3,5 odłożyłam.
A, no to ja mam troszkę mniej. To ja mam 3,5.
Hi.
No i dobra. Także gdzie się może skrywać lawa? No, tam są diamenty. Ostatnio znalazłem tak gdzieś. Zbieram sobie jeszcze tych fajnych rzeczy.
Gdzieś. Zombie.
Ziombi? Ziombel.
Ziemniaczka mam.
O. Sztos. Jestem dumny z ciebie. Psióła dzielnie.
Idę posadzić ziemniaczka.
Nie mam kości niestety. <laughs>
Idźcie, ziemniaczki.
Fantomy.
Fantomy.
Nie? Czekaj. Chodź. Chodź, Psióła. Psióła się nie boi.
Nie, nie boję się. Nie, nie boję się. Dziewczynom podobam się. One lubią to, jak się złapie za tyłek.
<laughs> Co? Lubią, tak? Mówi, wiesz to z autopsji?
Patrz.
No i dobra. Cześć.
Cześć.
No i fajnie.
Fajcie się gnojki.
<laughs>
Ja chcę ługi cały.
Dobra, a węgiel drzewny zrobiłaś?
Mhm.
Przepalałem z deskami. Tu jest więcej bifsztyków, trzymaj.
Zabią mi.
Trzymaj. I nie wiem, przypalimy sobie.
Ja chciałam na pochodnie.
To ja ci zrobię. <laughs> Proszę.
Dziękuję.
No mamy troszkę. A i tu 29 skór już. Fajnie, fajnie. Dużo drewna będzie potrzebne do właśnie półeczek na książki. Dziś ogólnie nie mówiliśmy jeszcze, że mamy 13 listopada. Już się zbliża koniec tego dnia.
Za 4 minuty.
4 minuty.
4 minuty.
4 minuty.
4 minuty.
Ziemniaczki też są fajne, pieczone.
Niam, niam.
Zużywamy mączką kostną?
Bium!
Bo tu zbierałem ostatnio. Aż tak chyba nie potrzeba, 3 staki. Już mamy, wydaje mi się, i 4 więcej nie potrzeba. Idziemy kopać?
Piła już kopię.
10 minut odcinka już mamy. Psióła już kopie.
Ja nie wiem, ty w tyle jesteś.
Jestem w tyle? Nie mogę za tobą nadążyć. Jesteś taką w ogóle.
Lambadziarą, co?
Co znaczy? <laughs>
No, taką sypką panią. Lekkich obyczajów.
Sypka pani lekkich obyczajów to lambadziara?
Tak.
To jak beach.
Co?
Beach. Plaża.
Bić to... Tak.
Stak pszenicy mamy. Wow. Prawie. <laughs> Mnogo. Очень mnogo. No i dobra. Zostawię też to, zostawię też to i to.
Psiółka zniszczyła już dwie łopaty.
A co ty kopiesz? Piasek.
Łopatką.
Piasek. Cy.
Tak.
Ale kopalnia czy... Ten znowu wylazł, no nie.
To.
No ten ciul. Chodź.
Jaki ciul?
Ten mały taki.
Lówka, tak?
No. One podskakują i tu wypychają ich jakoś. One same z siebie nie wskakują, ale tak mają tu ciasno, że je wypycha. Kurde.
Kwoda.
Ale to musi być ciśnienie. <laughs> To nie wiem, czy kopać drewno, czy iść kopać pod ziemią, tam coś, tamten.
Zaraz ja pójdę pod ziemię.
To ja też idę pod ziemię. Wezmę sobie troszkę żelaza ewentualnie.
Ciągara.
Kilof diaksowy. A też wezmę. <laughs> Jakbym coś znalazł fajnego.
A psiółka sama kopie.
I wiaderko z wodą. Nie no, choć już przyszła, starczy.
Nie no, jeszcze.
Starczy tego dobrego. Emeralda mamy, jabłko. Jabłko. 35 level mam prawie.
Jabłko.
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 Jabłko. Zbieram jeszcze.
Apple.
<laughs> Pineapple Apple Pen.
Pen pineapple apple pen.
Ta bluzka też jest do wycięcia, ale jeszcze czekamy na zgodę leśniczego.
A co ty jesteś, Kasia Dobor?
<laughs> A czemu?
Wszystko do rozbudowy, cały dom chałupa.
No, to rozbiórki. Wyremontujemy was dom.
Żeby tak do nas przyjechali.
Mhm.
Bardziej uderzaj mikrofon.
Nie uderzam mikrofon, ale położyłem szklankę na stole i to się może nieść. Moc truchleje. To kolejny stacek. Co e? Co e?
Ten już mi tu kolendy śpiewa.
No, bo idą święta. Panie biosów. <laughs> Dobra, cyk, cyk, cyk. 25 level, lecimy kopać. Witam, Rudziutka. Nie ma świąt, że śpiewasz.
O, Rudziutka, ja cię kojarzę od Matiego z live'a.
<laughs> Dzień dobry. Chodź tu, pokaż, jak się bijesz. Cyk, 25 level, 8.
Pyk, pyk, pyk.
Pyk, pyk, pyk. Bang, bang. Mam już 14 minut live'ika.
Bang, bang.
Jakiego Matiego?
O nie.
Mati EXC.
Tak. Jestem tam moderatorką, halo.
Inviicta. Bo tak wiesz, psiółka to może... No cześć. To się chyba tu respią.
I cyk, 5 kości. To jeszcze węgiel miałem do wykopania. No się tu respią, chyba wszystko jasne. Te zombiaczki, kurcze. Siemanko. Dobry wieczór. Witam serdecznie w tak późną porę.
Może inaczej.
Jak godzina północ.
A pamiętasz Fila?
Pamiętasz tę noc w Zakopanem?
Co się wypytywał, ile masz lat? Krowa nam uciekła.
<laughs> Tobie chyba.
Nie, bo to też jest twoja.
Co długie zareklamowanie kanałów, halo?
Was ist das?
Nagana. Do dzienniczka wpis.
No i mam trującego ziemniaczka.
Przykro mi. Nie pamiętam, ja to wszędzie buszuję po nocach.
A to dziwne, bo to było jakieś 2 dni temu.
To źle o tobie świadczy. <laughs> Nie pamiętam chłopaka. Tyle ich było. <laughs> Masakra. Nie no, żarcik. O, lapisz. Skleroza. Mam podobnie. Na starość to dużo jest tych chorób.
No, no.
<laughs> Tak. Muszę przyznać, że chyba za cicho mówię teraz. Dzień dobry.
Foch? Okej.
Ja ale nie powinienem głośniej mówić, ale nie tak blisko mikrofonu, bo oglądałem sobie te filmiki, tak słychać mnie specyficznie. Siemanko.
Siemanko.
Ogólnie się opłaca kopać dużo. <laughs> I rozkopywać i... O, cześć. Gdzie może być lawa? Ja myślę, że gdzieś w środku. Może na innej wyspie.
The floor is lava.
<laughs> Gdzieś może być zakopana.
O, żelazo, złoto.
Żelazo, złoto.
To, co psiłki lubią najbardziej.
<laughs>
No właśnie o tym chciałam powiedzieć.
Ale nie wiem, czy chcę kopać teraz bez szczęścia. Może zostawimy sobie.
Nie.
Później będzie więcej. Tak myślę. Do szczęścia jeden krok. Jeden jedyny krok, nic więcej. <laughs> Foch.
To tak wokół to trzeba wykopać.
Najgorzej.
Ledwo przyszła, już się fochnęła.
Kobiety, no. Takie są kobiety.
Dzięki.
<laughs> Nie szkodzi.
Mhm.
Ogólnie zimno mi się robi, kurczę. Zamknąłem okno. Tak.
Ubierz się.
To będzie wszystko słychać. Muszę sobie ten Muszę sobie ten fotel naoliwić. Bo jak ten mikrofon jest tak śmiesznie kierunkowy. I w drugą stronę. Moi sąsiedzi o 5 nocy to uwielbiają. <laughs> Mój kot kupowałby Whiskas.
Tak. O nie.
<laughs> Husiek ostatnio na live mówił, że wyobraźcie sobie, jakby tak rzeczywiście było. Jakby tak koty szły do sklepu i mówiły: ty, dawaj Whiskas. To by było lekko dziwne.
Tam.
<laughs> Tam mój tak robi.
No.
Dobra. Jak myślisz, gdzie może być ta lawa? Wyżej? Niżej?
Musisz mi pomóc. Kilo mi się skończył.
Coś.
Dziękuję.
<laughs> Na wykończenie ci rzuciłem. To tak.
Dobra, lepsze to niż nic.
Tak nie podkopała w ogóle.
Ja nic nie zrobiłam.
O, mam wodę.
Usłyszałam, mam lawę. Ja tak już chciałam pogratulować.
Wodę. <laughs> Niestety nie ma czego. Ale skrzypisz. No niestety. Ten staw kolanowy już. Voltaren Emulgel.
Wiesz, że ja kiedyś używałam?
<laughs> Serio?
No.
Się nie masz czego śmiać. Są prawdziwe tragedie ludzkie. Dobra, gdzie może być kurczę blade lawa?
Na pewno nie tam, gdzie ty teraz.
No, bo bym zauważył w sumie. Nie wiem.
Czemu on cały czas dirta? Co jest grane?
Kopię się w dół. I zobaczymy.
Żwir, jak ja to uwielbiam.
Trzy osoby, dzień dobry. Witam serdecznie. Dzisiaj kurczę rekord w 6, 7. To się ostatnio rzadko zdarzało na...
A ty mówisz, że u mnie dużo jest osób.
No bo u ciebie było dużo. Znowu diamenty. Masakra. Lawę bym chciał, a nie diamenty.
Patrzcie, jak wybrzydza, nie?
<laughs> Nie, no nie chcę ich teraz skopać, bo potem szczęście będzie więcej, a jednak już i tak wykopaliśmy kilkanaście.
Już się pytała, już się witałaś.
A najlepiej... Witam, witam. W porządeczku, w porządeczku. No trzeba dbać, bo to przewieje zaraz, to temperatura taka...
Jak się stąd wychodzi?
Skąd?
No stąd.
Temperatura taka, że to zaraz przewieje, to dużo nie trzeba, to w tramwaju wsiąść w ogóle
Tak się wystraszyłam, że hej.
pozamykane, ta klima nie działa, okna otworzą, wieje. Masakra w ogóle. Najlepiej nie mieć tramwajów. Ja polecam wjechać znowu diament. Do innych miast pięknych w Polsce. To czy nie ma tramwajów, wtedy nie ma problemu.
Jakiś przykład Psióła?
Są takie?
<laughs> No nie wszędzie są tramwaje. Wiesz?
Wiem.
Skąd wiesz?
Znam to uczucie.
U ciebie nie ma?
Nie wiem.
Kurczę, musimy pojechać zobaczyć. Myślałem, że bedrock.
Psióła, no, kierowniku złoty. Węgielka trochę.
20 mam.
Poprosiłabym ładnie.
Na pochodnie?
Nie.
Na piasek?
Zapalenie.
<laughs> Do której grasz? Nie wiem w sumie dzisiaj. Dawno nie graliśmy, nie nagrywaliśmy, ale myślę, że długo. Myślę, że długo.
Ja myślę, że nie.
Cztery osoby, dobry wieczór. Najwyżej Psióła sobie pójdzie.
Wyłączę ci serwer.
Jeszcze nie jesteśmy przywiązani do siebie liną. <laughs>
Założymy się.
Cześć Miniadzi, witam. No to ja jestem tutaj na poziomie 66, znowu diaksy. I węgielek. O.
Węgiel to też są diamenty.
No. To prawda, ja tu nigdzie nie widziałem lawy. Nie wiem, ale ogólnie sporo jest tych wysp. Jestem idealnie pod tobą. Tylko że na poziomie 64.
Hehe.
<laughs> Znowu diaksy.
A weź ty już skończ z tymi diamentami.
Dobra. Lapis. <laughs> Ale mi się fajnie kopie. Już mam 23 minuty odcinka. Szybko. Szybko poszło. Masz ten chloroform? Studiuję. Ludziutka. Wolny. <laughs> Wolny strzelec. Co?
Mhm.
<laughs> Ups.
Coś jeszcze pragniesz dodać?
<laughs> Kończymy chyba ten odcineczek. Zrobię sobie ładnie fotę z diaksami. Na tle przepaści. Idziesz do mnie tu?
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Na dole.
Są jakieś 3 tunele niewykopane. Są te diamenty.
No, to jeszcze głębiej szedłem.
<laughs>
Dobrze idziesz. Jeszcze głębiej, jeszcze musisz.
Tu jakieś kolejne tunele, tu jakieś wyjście.
Ale walnął.
Tu jakieś zejścia. O, zejście znalazłem.
Co, nie potrzebuję tego. Mam dobrze. Zniżki 50%. <laughs> Także nie narzekam. A tak to czy ja wiem?
Lecę.
Niektórzy sobie pracę. Dzień dobry, chwalą. No patrz no, wszędzie diaksy. Gdzie się nie obejrzysz, to diaksy.
Jakie diaksy?
No i tu, i tu. I złoto. Nie, tamta ruda koło domu była bardzo duża. 11 co, wykupujesz już? Ja chciałem sobie zdjęcie zrobić na tle nich. I co teraz? <laughs> Niech wącha. <laughs>
Rób.
No ale tutaj na tle przepaści tutaj tak ten. Dobra. No ale tu już nie ma diaksów. Masakra.
Jakich diaksów?
Nie narzekam, tylko weekend zapierdziel jest. Czemu? Co tam w weekend się dzieje? 26 level. <laughs> Dobry wieczór, Anon. Pracujesz w weekendy? No to dawaj, stawaj do foty. Siła, stawaj. Tak nisko chcesz? No dobra. Może być lepiej. Ja z diaksowym. Skąd masz diaksowy? Hej.
Ja nic nie wiem.
Może byś hełm zdjęła. Co myślisz?
Co mam zrobić?
Hełm zdjąć. Może niżej troszkę zejdziesz?
I co, może jeszcze spodnie, co?
Elegancko. No to dziękujemy bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcineczka. 27 minut. Był wyjątkowo długi. <laughs>
Anon, bo dostaniesz,
Jeszcze mam diaksa.
wiesz, timeouta.
Regulamin się kłania. Dobra, my sobie pokopiamy jeszcze chyba poza odcineczkiem.
Mhm, dokładnie.
Jak znajdziemy lawę, to może nagramy coś jeszcze, nie? Dziś.
No.
A tak to w sumie kopanie jest nudne, więc Będziemy zanudzać, trzeba było na inne wyspy się wybrać. Bo nie wiadomo, czy tu coś będzie.
Trzeba by.
No ale bez lawy nie będzie.
Bo to Anon. Ogarnij się troszeczkę, hopie.
Hopie. Bez lawy nie będzie, kurczę, w ogóle.
Zabawy.
Zabawy. Enchantu. Portalu. Netheru. Blazów. Endu. Co? Nie wiadomo, czy to w ogóle end jest. Portal. Tam kolejne diaksy.
Powinien być.
A ciekawe bardzo. Oj. Myślałem, że się zaciął. No cóż, Anon. Współczuć. Także do zobaczonka do następnego. Była ze mną Psiółka.
Piją.
Jeśli się spodobało, pyszki w górę. I do następnego, papa. Cześć.
Cześć.
Coś śmierdziało. Musiałem.
Ej, to ty śmierdzisz.
<laughs>